Górnik zero dziewięć Mysłowice w ostatnią sobotę gościł na boisku Slavii Ruda Śląska. Nie było to może porywające widowisko, ale kilka sytuacji w wykonaniu obu drużyn mogło się podobać. W pierwszej części spotkania przewagę miała drużyna gospodarzy, co udokumentowała strzeloną bramką w czterdziestej szóstej minucie.
No kurde! No Boże kochany!
W drugiej połowie mecz się bardziej wyrównał, po obu stronach bramkarze nie próżnowali, a na wyróżnienie zasługuje bramka Kani, który z połowy boiska przelobował bramkarza Slavii Ruda Śląska. Na pochwałę w tym meczu zasłużył sobie również golkiper Kociny Łukasz Bogacki, który w kilku sytuacjach pokazał, że godnie potrafi zastąpić Sławomira Rydla. Po dziewięćdziesięciu minutach Slavia Ruda Śląska zremisowała z Górnikiem zero dziewięć Mysłowice jeden do jednego.
Pierwsza połowa słabo dosyć. Drugie się obudziliśmy trochę, strzeliliśmy bramkę, Grzesiu Kania strzelił, bardzo ładną. Zrobiłem to, co miałem zrobić, szkoda tej jednej bramki. Mogliśmy ten mecz wygrać. No i tyle.
Co można po takim meczu powiedzieć? Troszeczkę, troszeczkę dziwny ten mecz ten dzisiejszy nas był, natomiast ważne jest to, że zdobyliśmy pierwszy punkt na wyjeździe, bo w tym tej rundzie nie zdobyliśmy jeszcze żadnych punktów z wyjazdu, oprócz tego, że dostaliśmy walkowera trzy zero z M K Katowice. Natomiast co można powiedzieć o meczu? Generalnie mieliśmy pierwsze czterdzieści pięć minut czekać na przeciwnika, mieliśmy, mieliśmy w, grać defensywnie i to się sprawdzało do czterdziestej piątej minuty. Owszem, przeciwnik miał sytuację, my byliśmy bez sytuacji, ale taki mieliśmy cel, takie mieliśmy za, za, zalecenie, to mieliśmy realizować, a w doliczonym czasie gry tracimy bramkę, gdzie piłkę mamy na dziewięćdziesiątym metrze od bramki, jedno podanie, kończy akcję, jest bramka jeden zero, przegrywamy w czterdziestej szóstej minucie czasie, w czasie doliczonym. I w, zmieniamy grę po przerwie, gramy bardziej ofensywnie, y, praktycznie na jedną bramkę, strzelamy bramkę na jeden jeden. No myślę, że, że ten mecz, gdybyśmy rozegrali po, y, po rozwadze i konsekwencji, to byśmy go wygrali, dlatego że mówiłem, w pierwszej połowie trzeba było dać się przeciwnikowi rozkręcić, wyhulać. Takie było zamierzenie i to naprawdę było do czterdziestej piątej minuty poprawnie, bo <clears throat> może to nie było wielkie widowisko, ale taki był cel, takie były, takie były zalecenia i tego, żeśmy się mieli trzymać. Natomiast moment dekoncentracji, cztery, doliczona minuta gry, tracimy bramkę, czterdziesta szósta minuta, no tak gdzieś, gdzieś uciek, u, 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 uchodzi powietrze. No potem w drugiej połowie no, wyglądało to całkiem dobrze. Ja myślę, że z perspektywy całych dziewięćdziesięciu minut to, to, to remis jest sprawiedliwym wynikiem. Kogo można wyróżnić? Ja myślę, że na pewno można wyróżnić e, trzon tego zespołu. To myślę, że na pewno w tym, bo generalnie ma, gramy samą młodzieżą, a, a na pewno, na pewno e, Tomek Wolak, na pewno Grzesiu Kania i na pewno e, Michał Rak, który, który w każdej pozycji, w każdym, na każdym, na każdym stanowisku, e, w każdej formacji mieli e, przodować, mieli, mieli prowadzić prym i, tak, i z tego się wiązali.
Magdalena Warchoł, Dominik Rzemła, Marcin Janota, Telewizja Mysłowice.